Od osiemnastego stycznia byłem w San Francisco. Ludzie z pobliskich miejscowości, takich jak Oakland czy Berkeley, czasem mówią na nie po prostu miasto. Na spacerach dobrych byłem. W San Francisco czynsz jest horyzontalnie wysoki. Żeby zmniejszyć koszty życia, ludzie tworzą koopy. Społeczności zrzeszające niespokrewnione osoby. Byłem w trzech. Jeden nazywa się Ubuntu i mieści się w trzykondygnacyjnym domu. Jeśli liczyć dach, na który można wejść z łatwością, to czterokondygnacyjny. Ma też ogródek z ogniskiem na gaz. Mieszka tu około trzydziestu osób. We wtorki, czwartki i niedzielę Ubuntczycy spotykają się przy wspólnej kolacji. Odwiedziłem ich wieczorem dwudziestego stycznia, w Wigilię dnia Martina Luthera Kinga. Nocą Ziemia zaćmiła księżyc. Satelita przez większość czasu ukrywał się za chmurami. Zobaczyłem go, kiedy wychodził z cienia rzucanego przez naszą planetę. Jeden z mieszkańców, a może gości, dokonał rytuału spalania dziesięciu dolarów z zapisaną na nich intencją. Sprowokował tym interesującą rozmowę o wartościach i symbolach. Późnym wieczorem w kuchni wymieniliśmy się anegdotami o filozofach. Najwięcej fanów zdobył Diogenes. W domu panuje pozytywny chaos. Śpiew, podskoki, śmiech. Dużo tu młodych ludzi, którzy zatrzymali się na kilka miesięcy. Są też stali bywalcy. Dwóch ziomeczków, z którymi grałem do późna w Towerfall na PlayStation cztery, zaprosiło mnie na kolejną kolację. Skorzystałem. We wtorek było równie głośno. Jedzenie było smaczne, rozmowy ciekawe. Wszystko skończyło się szybciej, jak to w dzień powszedni. We czwartek, z tego co mówili obecni, było wyjątkowo mało ludzi. Dla mnie spory tłum. Po jedzeniu dołączyłem do kółka pisarzy. Zawstydzili mnie swoimi umiejętnościami. Dobrze, że nie na pisaniu buduję swoją samoocenę. Przez kilka dni mieszkałem w Manner of Being. Tu jest około piętnastu lokatorów. Koop o krótszym niż w Ubuntu tradycjach i odrobinę starszych mieszkańcach. Przestrzenie są znacznie mniejsze, sufit niżej zawieszony, układ pomieszczeń bardziej zagmatwany. Mniej tu tańca, więcej pompek. Ekipa dopiero zaczyna się integrować. Z Manner of Beingczykami wybrałem się do sąsiadującego koopu. Doszliśmy tam w mniej niż dwadzieścia minut. Ta społeczność była najbardziej przytulaśna, z drzewem cytrynowym i małym kwiatowo-ziołowym ogrodem. Najmniej spędziłem tam czasu, a najbardziej mi się podobało. W San Francisco dużo jest bezdomnych. Można wyróżnić kilka rodzajów ludzi niepłacących za czynsz. W Manner of Being spotkałem młodzieńca, co śpi w samochodzie. Prysznice bierze na siłowni i sporo czasu spędza u przyjaciół. Byłem w piekle. To taka industrialna dzielnica granicząca z zatoką, przecięta dwiema autostradami, pajęczyną torów kolejowych i kanałem portowym. Zauważyłem tam dużo na stałe zaparkowanych przyczep kempingowych z ludźmi i psami w środku. Wszyscy, psy nie, zamiatali chodniki. Może biorą jakieś pobudzacze i tak pożytkują nadmiar energii. Nie mam żadnych dowodów potwierdzających tę hipotezę. Może są bardzo schludni. Tuż przy, tuż przy South East Treatment Plant, betonowy kolos ciągnie się przez kilkaset metrów, zagadałem bezdomnego wzmacniającego konstrukcję jego śmieciofortu. Rozmawialiśmy troszkę o architekturze, doradził mi ostrożność w tej mało turystycznej okolicy. Po kilku wymienionych zdaniach zapytałem go, czemu wybrał akurat takie miejsce.
Dla bezpieczeństwa od dwóch stron ogrodzony jestem murami. Mam tu ciężkie przedmioty i maczetę. Moja dziewczyna śpi tu, czasem sama. Musi się mieć jakoś obronić, powiedział. Kolejną kategorię bezdomnych stanowią chorzy psychicznie i upośledzeni umysłowo. Mówią do siebie, intensywnie gestykulują, krzyczą. Niektórzy na przechodniów czy samochody, większość w powietrze, a może na jakieś omamy. Są upadli hipisi w ubraniach, które w lepszych czasach przykułyby uwagę, podniosły na duchu. Teraz wytarte i zakurzone smucą. Seniorzy i osoby z niepełnosprawnością. Tej grupy w czwartek rano podawałem owsiankę i drożdżówki w ramach wolontariatu w Living Room. Są też uzależnieni od różnych substancji. Wielu z nich przyjmuje wymagające pozycje. Nogi rozstawione na szerokość barków, wyprostowane w kolanach, tułów w głębokim skłonie. Pytałem, czy ktoś wie, co prowadzi do takich efektów. Nikt nie wiedział. Będąc w San Francisco przez apkę Meetup szukałem Sokrates Cafe. Znalazłem Free Intelligent Conversations. Formuła jak w darmowym przytulaniu. Każdy ma znak z nazwą wydarzenia i chodzi po parku w nadziei znalezienia rozmowy zamiast fizycznej bliskości. Metoda sprawdza się od dwa tysiące dwunastego roku. W tym tygodniu przyciągnęła kilkadziesiąt osób. Mi udało się zawiązać trzy rozmowy z grupą trzech chłopaków zajmujących się designem, bezdomnym fanem alkoholu, który przedstawił mi się jako pisarz. Opowiedział mi swój pomysł na powieść. Rozmawiałem też z dwoma mężczyznami z większej grupy kocykowej. Ciekawi mnie, jak ta formuła sprawdziłaby się w Krakowie. Kto miałby ochotę sprawdzić? Będąc w mieście, spotykałem liczne zastępy bliźnich. W koopach dammistów. Billy'ego poznałem w Mandzie. Odwiedziłem w Ubuntu. Przesiedział wiele kursów, smakował różne narkotyki. M D M A, D M T, ketaminę, szałwię, L S D to te, które zapamiętałem. O T H C nie wspominam. Billy montuje reklamy dla pieniędzy, pisze krótkie opowiadania dla przyjemności i nie przestaje mówić, bo inaczej nie potrafi. Z Paszą służyliśmy razem. Natknęliśmy się na siebie przypadkiem na ulicach San Francisco. Wprowadził mnie do Manner of Being. Nie był tak zmartwiony, jak kiedy go ostatnio widziałem. Medytuje godzinę dziennie i ćwiczy mięśnie zgodnie z trendem koopu, w którym mieszka. Simonem Australijczykiem. Jegomość płaci za czynsz i jedzenie paszy. Poznali się na Vipassanie gdzieś w Azji. Ćwiczy i stara się jeść więcej, niż ciało mu podpowiada. Ogłosił konkurs w podciąganiu się na drążku. Podczas mojej obecności próbował zacząć kolejny, dotyczący biegania.
Oh, that's
The yellow building is the yacht club.
and it's very small.
Yeah.
And then the police yacht club.
And then the police yacht club's further down.
They just have I don't even
It's so
They're jamming.
Spotykam też niedammistów. Iski, w jego oczach założyciel Manor of Being, z nieznanych mi powodów wypraszany z tego koopu. Tak oficjalnie to do niego wysłałem zapytanie na couchsurfingu. Zgodził się gościć mnie przez dwie dowolne noce. Spotkałem go tylko na chwilę. Przez większość mojego pobytu w Manor Iski był w Oakland. Pierwszy akapit jego profilu to: Most important stuff to read. Know that I have an assertive and playful personality that can be quite offensive to offense takers. Please consider finding another host if politeness is the most important thing to you, or you don't feel you can state your own boundaries, physical or ideological. Myślę, że mógłbym go polubić i rozumiem, dlaczego wielu osobom może być trudno z nim wytrzymać. Spotykałem też couchsurferów. Lee hoduje storczyki. Popalał przy przesadzaniu. Dostosowuje strony W W W do nowych standardów bezpieczeństwa. Lee jest homoseksualistą po czterdziestce. Zazdrości nowemu pokoleniu otwartego podejścia do seksu. Tego, że nie trzeba deklarować orientacji i że można próbować różnych rzeczy. Plorer. Fan T H C. Miesza różne szczepy, by osiągnąć optymalny dla siebie efekt. Pracuje na rzecz nielegalnych imigrantów. Pilnuje, żeby pracodawcy nie unikali płacenia i żeby imigranci nie kradli sobie pracy. Z naszych wspólnych rozmów wywnioskowałem, że komunikuje się inaczej, lepiej niż inni. Przyjmuje, że współpraca popłaca i potrafi tak przedstawić sytuację, żeby inni zobaczyli chociaż korzyści płynące z niekonkurowania. Ma jasną wizję tego, co chce robić. Plorer to święty uprzejmizmu. trzydziestego w środę zakończyłem eksplorowanie San Francisco i wyruszyłem na pieszą pielgrzymkę po zachodniej stronie zatoki.